Witaj, drogi widzu, na moim kanale. Witam Cię w odcinku specjalnym, w odcinku, w którym porozmawiamy o Mafii, o ostatniej jej edycji. Będzie to trochę inny film niż te ostatnie filmy na moim kanale, które dotyczyły stricte biznesu, a właściwie podsumowań danego miesiąca. Podsumowanie miesiąca będzie w następnym odcinku, więc jest to taki trochę wyjątek od tej reguły, którą sobie ustaliłem, że pierwszy film w miesiącu to będzie podsumowanie poprzedniego, ale po prostu chciałbym, żebyśmy na bieżąco porozmawiali sobie o Mafii. Przede wszystkim będę chciał Wam opowiedzieć moje osobiste spostrzeżenia. Czasem to będą spostrzeżenia dotyczące mnie i Karola, czasem firmowe albo innych osób, ale będą także stricte moje przemyślenia. Oraz chciałbym także odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Mafia 3 okazała się sukcesem. Zacznijmy od początku. Dlaczego powstał taki projekt jak Mafia? Mafię IRL wymyślił Karol. Karol bardzo chciał, abyśmy zagrali w taki trochę survival, taką mafię, która dzieje się przez wiele dni, a nie tylko tą towarzyską grę, którą dużo osób już zna i którą spopularyzowaliśmy jeszcze w pierwszym sezonie Ekipy, kiedy zaproponowałem, abyśmy właśnie zagrali w tę grę. Ekipowicze nie znali jej zasad i trochę tak ta mafia do nas przylgnęła i przez ostatnie lata wielokrotnie graliśmy w nią w różnych odsłonach. Na live'ach, prawda, także na odcinkach. Więc Mafia była czymś, co dla nas było bardzo dużym wyzwaniem. Nie wiedzieliśmy do końca, jak Karol to widzi. I pierwsze dwie edycje, które Karol prowadził, były też trochę takim przetarciem szlaków na temat tego, jak to powinno wszystko wyglądać. Z każdą kolejną edycją odrabialiśmy lekcje, poprawialiśmy dekoracje. Nasi operatorzy wiedzieli, czego się spodziewać, a montażyści doprowadzili do sytuacji, w której wy możecie trochę poczuć się, jakbyście tam byli. Nie będę opowiadał o Mafii 1 i 2, skupimy się na tym, jak wyglądało to w przypadku edycji trzeciej. Obrazek, który wy widzicie, to jest obrazek pracy wielu, wielu osób. Począwszy od projektu nawet scenografii, dekoracji, poprzez realizację tych dekoracji, przygotowanie przestrzeni. To jest jeden, powiedzmy, dział, który dział ten scenograficzny pracuje nad tym, aby pięknie te wszystkie elementy, które są nieruchome, które nie mają wpływu na fabułę, komponowały się z całą grą. Poza tym mamy tutaj także taki, powiedzmy, dział scenograficzny, który odpowiada za efekty, więc w tym sezonie mieliśmy efekty pirotechniczne, było ich całkiem dużo, jak na po prostu film na YouTubie. Mieliśmy także elementy świetlne, to także wszystko musi zostać zaprojektowane. Wiecie, muszą ludzie przyjechać, rozłożyć sobie to światło, zobaczyć, jak ten mapping na przykład na budynku wygląda. W tej edycji mieliśmy tony sprzętu. Naprawdę, gdybyście zobaczyli, ile skrzyń z nami przyjeżdżało, na ile razy musieliśmy się zabierać, aby to przywieźć, odwieźć, i rozłożyć, no to to już jest znaczna produkcja jak na warunki YouTube'owe. I tutaj wielkie podziękowania dla Gromysza, który pięknie to wszystko zaprojektował, oraz dla naszych no, niezawodnych Adasia, Tomka Złotej Roczki, naszego Kaczaka i wielu innych, którzy tutaj wywołani, na pewno jest im miło, dlatego ja wiem, że dla Was może te imiona, te nazwiska, ksywki niewiele mówią, ale ja bym chciał, żeby oni po prostu wiedzieli, że ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak ta współpraca wyglądała. I takich osób przy pracy było bardzo, bardzo dużo. Ja oczywiście wszystkich tutaj nie będę wymieniał. Część z nich jesteście w stanie zobaczyć, wyłapać na napisach końcowych, które pojawiają się w ostatnim odcinku Mafii IRL. Nie tym łączonym, ale w tym odcinku finałowym. Mamy scenografię, mamy ładny obrazek, jeszcze nie nagrany, jeszcze jesteśmy, słuchajcie, w tej pracy takiej koncepcyjnej. I tu zaczyna się moja główna praca, czyli projekt. Wyobrażenie, jak Mafia będzie wyglądać. Dlaczego tym razem było to na mojej głowie? Dlatego, że Karol był uczestnikiem. I oczywiście menadżer, któremu Karol zlecił przygotowanie Mafii, miał wytyczne od Karola, ale wiecie, no Karol nie mógł wiedzieć, na czym będzie polegała cała rozgrywka, ponieważ sam był uczestnikiem. Więc trafiamy tutaj do takiego najbardziej stresującego momentu, czyli zrób program dla Karola, na kanał Karola, bez Karola. I jak pewnie możecie sobie wyobrazić, jest to bardzo stresujące z tego względu, że o ile ja już przez te 6 lat naszej współpracy z Karolem wyrobiłem sobie trochę takiego zrozumienia jego gustu, wiem, na co zwraca uwagę. Nauczył mnie także tego, na co ja muszę zwracać uwagę, aby patrzeć waszymi oczami na cały ten obrazek. Dlatego kiedy dostałem ten projekt i kiedy postanowiłem w to się bardzo mocno wgryźć, no to też starałem się, aby te wszystkie założenia były zrealizowane. Tomek, bo właśnie o nim mowa, czyli ten menadżer, powiedzmy, projektu, miał przygotowane dużo już zadań, czy taką koncepcję, którą ja bardzo mocno przebudowałem. Chciałem, aby ta koncepcja była spójna z takim klimatem bardziej mafijnym. Część z tych rzeczy udało się przemycić do filmu, część jednak została tak trochę wycięta, że tak powiem. Ja jestem trochę starszy od osób, z którymi tutaj współpracuję, więc może za długa była ta moja opowieść, ale udało mi się na przykład, aby wątek Hani pojawił się w pierwszym odcinku. Ściągnąłem na plan Mortalcia, który też był, wiecie, takim antagonistą i zwycięzcą poprzedniej edycji Mafii, aby jego postać pojawiła się także w dwójce, była taki follow-up, była taka kontynuacja. Z takich zagwozdek, jak to wszystko rozegrać, jak zrobić, aby to było ładne w obrazku, aby nie było nudne, aby trafiało do Was, no było bardzo dużo. Więc na tym spędziliśmy trochę czasu. Nad samymi zadaniami, nad tym, jakie one powinny przebiegać, ile powinny mieć czasu. To muszę Wam tutaj powiedzieć, że takie decyzje często zapadają dzień przed, czyli mieliśmy przygotowane oczywiście całe zadania, ale weryfikacja na przykład, ile czasu masz na takie zadanie, no była oparta o próby, próby. Zadanie pierwszego dnia Było przez nas testowane mniej więcej przez 2 dni, czyli zobaczcie, uczestnicy w filmie tego nie widać, nie odczuwacie tego aż tak, ale w pierwszym odcinku całe zadanie wykonano pomiędzy 2 a 3 godziny, mniej więcej tyle czasu zajęło to uczestnikom wykonanie tego całego zadania. My testowaliśmy je 2 dni. I tak, o ile pierwsze zadanie super, bo mogliśmy je przetestować, o tyle już zadania kolejne mogliśmy testować tylko w momencie, kiedy uczestnicy knuli jakieś intrygi, w momencie, kiedy jedli obiad, w momencie, kiedy oni odpoczywali. A też tutaj jest akurat dosyć trudna rola prowadzącego, który jednocześnie jest organizatorem, ponieważ ja na bieżąco muszę dostawać informacje o tym, co się dzieje. O balansie i o zarządzaniu całą grą za chwilę sobie porozmawiamy, ale na razie chciałbym Wam po prostu opowiedzieć, jak wygląda ten proces twórczy. Teraz wejdę trochę w szczegół, ale ten szczegół właśnie w trzeciej edycji Mafii IRL był dla mnie bardzo ważny. Starałem się, aby też uczestnicy mogli trochę pograć w grę, trochę poczuć się w klimacie tym mafijnym, a nie tylko rozwiązywać zadania i wykonywać kolejne, kolejne challenge. To było trochę widać pomiędzy uczestnikami, jak ktoś podchodzi, jak ktoś głęboko wchodzi w całą tą narrację, ale można było się tego spodziewać, prawda? To nadal jest program, który jest programem youtuberskim i który na tą platformę właśnie miał trafić. Kolejnym bardzo ważnym aspektem Mafii była praca operatorów. O pracy operatorów, o tym, w jaki sposób oni się komunikowali ze sobą, ile czasu musieliśmy też spędzić na tym, aby się synchronizować, na tym, aby rzeczywiście wszystko było nagrane, nie będę Wam opowiadał. Już Wam powiem dlaczego. Ponieważ my to wszystko musieliśmy mieć przygotowane wcześniej. Operatorzy nie mogli nagle zatrzymać gry, nie mogli nagle spowodować, że coś wpływa na rozgrywkę. Dlatego to oni musieli się dostosować. I to powoduje bardzo duże, bardzo duże zagrożenia, szczególnie w momencie, kiedy mamy osoby, które są spoza naszego uniwersum. To jest bardzo trudne do wyłapania, aby takie osoby, które pracują ze sobą, na przykład powiedzmy, weźmy sobie tutaj Agę i Adasia, nie? Powiedzmy, że nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale że Aga i Adaś idą sobie porozmawiać. No to jeżeli to jest nasz influencer, to doskonale wie. Tutaj podchodzi do tego operatora, że będzie jakaś intryga, jednocześnie wie, jak zrobić, aby nie dać się tutaj zauważyć przez innych graczy i tak dalej. W przypadku, kiedy jest to zewnętrzny influencer, nie pracował z naszymi operatorami, jest to bardzo utrudnione. Dlatego większość naszych operatorów, a w całym tym procesie operatorzy, fotograf, zgrywanie materiału pracowało 10 osób, byli skupieni na naszych gościach. I to też jest dla Was taka ciekawostka, że właśnie my musimy nad takimi rzeczami sobie zapanować, ponieważ co z tego, że nasi uczestnicy będą przeżywać jakieś emocje, będą w jakichś intrygach, skoro my tego nie nagramy, skoro my nie będziemy w stanie Wam tego przedstawić. No to tak jak zawsze w ekipie mówimy, jeżeli coś nie zostało nagrane, to znaczy, że się nie wydarzyło. Bardzo dużym wyzwaniem przy takiej dynamicznej rozgrywce i przy pracy z tak ogromną liczbą ludzi, jest to, aby osoby techniczne, aby operatorzy nie pojawiali się w kadrach. To jest od razu widoczne i też trochę zaburza klimat rozgrywki. I jako ekipa stawiamy na to bardzo duży nacisk. Staramy się po prostu, żeby takich scen, w których jakiś operator wchodzi drugiemu operatorowi w kadr, było jak najmniej. I w tej edycji udało się to bardzo fajnie zminimalizować. Zwieńczeniem wszystkich prac jest oczywiście montaż. I ten montaż to był zupełnie inny level. Pracowało bardzo dużo montażystów przez setki godzin nad tym, abyście wy otrzymali obrazek, który widzieliście. Ja o montażu nie będę za dużo mówił, ponieważ nie jestem tak precyzyjny jak Dawid, który też pracował przy montażu właśnie Mafii i pięknie to opowiedział w swoim filmie, do którego link macie w opisie, który dokładnie opisuje, dlaczego potrzebowaliśmy ponad 1000 godzin pracy nad montażem Mafii, w jaki sposób synchronizowaliśmy sprzęt, w jaki sposób on w programie do montowania stworzył dłuższy niż 24-godzinny projekt, ponieważ po synchronizowaniu tylu kamer rzeczywiście musiał się z tym borykać. Więc link macie w opisie i jeżeli ktoś jest zainteresowany o tym, dlaczego ten montaż tak wygląda i jak trudny on jest, to możecie się z tym filmem zapoznać. Ja tylko powiem, że najważniejsze było, aby intrygi i wszelkiego rodzaju emocje były tak przeniesione, abyście wy mogli poczuć się, jakbyście tam byli. Co też bardzo trudne, robiliśmy tutaj dużo zabiegów opartych o retrospekcję, opartych o to, że później przypominaliśmy o czymś, co było wcześniej, czasem kilka odcinków. Więc zobaczcie, jaką mapę tego całego montażu musieli montażyści mieć stworzoną. Szczególnie, że różni montażyści montowali różne odcinki, co też jest bardzo ważne. I to jest coś, co odegrało tutaj kluczową rolę w Mafii IRL 3. A dlaczego program okazał się takim sukcesem? Wpłynęło na to wiele aspektów, które albo zostały wprowadzone, albo zostały poprawione. Przede wszystkim ja w ostatnim filmie o Mafii mówiłem, że dla nas lepiej pracować z naszymi ludźmi. I mam teraz takie przemyślenie swoje osobiste, że gdybyśmy Mafię wrzucili na kanał Gen Z, albo tak zrobili go bardziej wewnętrznie do naszych najbliższych widzów, to ona mogłaby być wręcz tylko i wyłącznie w naszym gronie. Jeżeli emisję Mafia ma na kanale Karola, to jednak jest już to szeroko dostępny content, którego oglądają nie tylko nasi najbardziej zagorzali widzowie, ale wiele, wiele dodatkowych osób, które na co dzień nie oglądają naszego kontentu. I jeżeli takie osoby nie oglądają naszego kontentu, bo na przykład nie są jego odbiorcą, no to nic dziwnego, że irytuje ich to, że tam są tylko nasi ludzie. I ze względu na to, że mieliśmy bardzo dobrze dobrane tutaj osoby do tego programu, ale też dodatkowo, że mogliście ich poznać. Daliśmy im większą przestrzeń do tego, żeby się mogli wypowiedzieć, do tego, żebyście poznali narrację pomiędzy nimi, a także do tego, aby zobaczyć, jacy są w grze, w której było bardzo, bardzo dużo emocji. Więc to jest pierwszy aspekt. Drugi aspekt, wiarygodność. W tym programie Pokazaliśmy bardzo dużo emocji, chociaż nie wszystkie, ponieważ myślę, że Adaś Naruciak, bardzo Cię kocham, ale to, ile Ty nam nerwów napsułeś w tym programie, to jest coś nieprawdopodobnego. Ja w ogóle się nie chciałbym być na miejscu uczestników, jak Adaś był w grze i był najlepszym człowiekiem mafii, mimo że tak naprawdę nigdy nim nie był. Więc mieliśmy i takie kontrowersje. Mieliśmy też bardzo mocne emocje u Agi, która rzeczywiście nie mogła sobie poradzić z presją, jaka na niej była, z tym kłamaniem, wejściem w grę. My z Agą spędziliśmy trochę czasu, pochodziliśmy sobie po parku i Aga nie ściemnia, że rzeczywiście chciała zrezygnować z programu. Na szczęście udało się ją przekonać do tego, że to tylko program, ale i tak miała bardzo ciężko, dlatego Aga, szacun dla Ciebie, że po prostu pomogłaś nam ten program dokończyć i że nie zrezygnowałaś. I odsyłam Was teraz znowu do innych treści niż moja. Polecam Wam TikToki Agi, która tłumaczy, jak z jej perspektywy wyglądała cała gra w Mafię. Komentuję odcinki, w których brała udział i dzięki temu możecie się dowiedzieć, jak to z jej perspektywy wyglądało. Uważam także, że kolejnym aspektem, dla którego Mafii się udało, to był aspekt związany z tym, że starałem się, aby główna intryga, która zaczynała się już w pierwszym dniu od naszego ochroniarza Mandzia i powolutku ewoluowała i nasi obywatele odkrywali kolejne skrawki informacji, składali je w całość, czyli pamiętacie te kanapy, które na początku zostały zdradzone, dopiero kiedy zebrali więcej informacji, one układały się w całość. To było moje założenie, aby tę intrygę tak poprowadzić przez wszystkie odcinki, aby dopiero ta układanka składała się w całość pod koniec programu. Bardzo dobrą rolę i bardzo dobrze grał Gimper. Świetnie wszystko tutaj sobie kminił. Był zawsze dwa ruchy przed obywatelami, ale zapomniał, mafia ogólnie zapomniała, że ich zadaniem jest nie tylko wiedzieć, co się dzieje, tylko przede wszystkim przeszkadzać tym obywatelom do tego, aby te zadania były opóźniane, aby palić im karty. Gdyby mafii się to udawało, no to obywatele nie mieliby tylu kart, nie mieliby kart do ochrony, pewnie żaba by odpadł wcześniej, nie mieliby kart sprawdzenia. Musimy też wszyscy sobie odpowiedzieć na jedno zasadnicze pytanie. Na czym polega program Mafia IRL i dlaczego z reguły mafia wygrywa w tym programie? Ponieważ wyobraźcie sobie, że wchodzicie do programu. Jeżeli jesteście mafią, to wy praktycznie wszystko wiecie. Wy doskonale wiecie, kto jest z mafii, kto nie jest. Wiecie wszystko o grze. Waszym zadaniem jest tylko i wyłącznie tak się zakamuflować, aby mieć wystarczająco dużo czasu, aby wyeliminować wszystkich obywateli. A jeżeli zostaniecie zdemaskowani, to jak najszybciej się spróbować z tego wykpić, Żeby znowu tą narrację przenosić na obywateli, żeby oni sami ze sobą się kłócili. I żeby to osiągnąć, nie wolno doprowadzić do sytuacji, w których obywatele zdobywają informacje. Więc tutaj wydaje mi się, że to była największa bolączka mafii i to też spowodowało, że tym razem obywatele wygrali. Ja tutaj ogólnie odpowiadam na zarzut, który jest stawiany mi jako prowadzącemu, że zbyt dużo podpowiedzi otrzymywali obywatele, albo że Żabson zbyt wiele razy był broniony. Tylko że to wszyscy dawali karty Żabsonowi. I on był najbardziej zaufanym. Wiecie, mafia też mogła w niego strzelić odcinek wcześniej, ale zdecydowali się na delikatny strzał. Tak to Żabson odpadłby, nie używając immunitetu. Więc tych zagrywek było dużo, ale muszę ci też, drogi widzu, powiedzieć, że kiedy jesteś przed telefonem, przed komputerem, oglądasz tą mafię, to wydaje ci się wszystko prosto i sobie myślisz, kurczę, co za głąby, że oni tego nie wymyślają. Ale ty masz pogląd na całą sytuację. Zobaczcie, jak Aga została ograna przez Julitę i Żabę. Wyobrażamy sobie, dlaczego Aga wyrzuca Blowka, dlaczego nie wyrzuci Julity? No właśnie dlatego, że Julita stworzyła taką intrygę. Te następstwa decyzji, które Julita podejmowała z Kasią, to jak one doszły do tego, kto może być z mafii, no następstwem tego było, że ograli Agę. No teraz wyobraźcie sobie finał, w którym nie ma Julity, mamy Blowka, mamy Agę i mamy Żabę. My w ogóle spodziewaliśmy się, że taki będzie finał, kiedy właśnie było to posiedzenie mafii. I wtedy Aga musiałaby zrobić jedną z dwóch rzeczy. Albo wygrać ten finał, albo doprowadzić, żeby Blowek go nie wygrał. Jeżeli nawet Żabson by wygrał, to on nie miał tych akt, jak pokazać Blowkowi. My wywieźliśmy ich wszystkich z tego opuszczonego zamku po to, aby jeszcze ta intryga trwała podczas ostatnich obrad. Jest duże prawdopodobieństwo, że Blowek dałby się przekonać Adze na przykład i wyrzuciliby Żabsona. Także jak widzicie, jest bardzo dużo spekulacji, jak to mogło się zakończyć. A ja tutaj jeszcze dokończę sobie klamrą tę myśl, że obywatele dostają cały czas wskazówki, cały czas podpowiedzi, immunitety, właśnie dlatego, że oni nic nie wiedzą na początku gry. I w zależności od tego, jak dobrze wykonują zadania, jak dobrze im idzie, to tak dużo odpowiedzi mają. Mogą oczywiście mieć farta i przy okazji wyrzucić mafiozę gdzieś po drodze, ale jednak z zasady to mafia ma gigantyczną przewagę na starcie i ta przewaga zaczyna maleć w zależności od tego, jak blisko finału już jesteśmy. I mafia ma po prostu spowodować, żeby ten dostęp do informacji był jak najwolniejszy. No i jak widzisz, drogi widzu, mamy już poranek. Te nagrania, które wy widzieliście w filmie i trwały kilkadziesiąt minut, nas kosztowały cały dzień, całą noc i W ostatniej chwili udało nam się zdążyć na wschód słońca. Tak to wygląda, że teraz pakowana jest już cała pirotechnika i jutro po nas nie będzie tutaj śladu, a naprawdę odmieniliśmy to miejsce za pomocą dekoracji mafijnych. Myślę, że ta edycja jest bardzo udana, że było bardzo dużo intryg. Mieliśmy fajnie działające na siebie zadania, które powodowały, że te zadania z pierwszych dni działały na ostatnie dni. Ja jestem bardzo zadowolony. Zdradzę wam, że bardzo stresowałem się w roli prowadzącego. Chyba troszeczkę wyszedłem z wprawy, szczególnie na początku. Później już było o wiele, wiele lepiej, ale teraz jestem po prostu już zmęczony. Także pozdrawiam Łukasza, który komentuje to ze studia. Zobaczcie, jacy nasi dzielni pracownicy, dzielni współpracownicy, operatorzy, a za chwilę montażyści tutaj siadają do pracy i im wszystkim dziękuję, a oddaję teraz głos do studia. Opowiem wam może, co się nie udało. Pierwsza rzecz, która się nie udała, pirotechnika, którą przygotowałem na pierwszy odcinek, okazała się, że to były słabe flary. Pan, który przywoził ten sprzęt, mówił, że to wystrzeli, wiecie, tak, że będzie to widać z Krakowa. No niestety ledwo wyleciało ponad drzewa. Także mimo, że miał być to spektakularny efekt flar, które lecą, wiecie, jakby ktoś ze statku strzelał i widać to dziesiątki kilometrów dalej, to jednak no niestety były to małe flary, więc to jest na przykład coś, co mnie bardzo zirytowało, no ale już później nie mieliśmy na to wpływu. Kolejna rzecz jest taka, że na przykład w jednym z odcinków jest szyfr, w którym obywatele wpisują po kolei szyfr i nie zmieniliśmy kolejności. Czyli przygotowywaliśmy, pamiętam, już w nocy to zadanie, sprawdzaliśmy, czy wszystkie pomieszczenia mamy dobrze zrobione, no bo wiecie, w ciągu dnia wszyscy uczestnicy mogli sobie chodzić po tych pomieszczeniach, więc my, żeby je odciąć, no to musieliśmy to zrobić wcześniej, w nocy i wcześniej rano. I po prostu no, przeoczyliśmy, że instrukcja, którą robiliśmy po kolei tych podpowiedzi, taka sama była kombinacja szyfru, czyli te cyfry były po kolei. A mieliśmy bardzo fajną rzecz w tym odcinku, ponieważ tam były takie monitory i na tych monitorach trzeba było zobaczyć, ile osób wchodzi do tego pomieszczenia i w zależności od tego, ile wchodziło osób, to była kolejność tego szyfru, więc szkoda, to też niestety tutaj utrudniło trochę grę mafii. Tak to mogliby w nieskończoność ten szyfr rozwiązywać, może by im się skończył czas i nie dowiedzieliby się tego, czego się dowiedzieli, czyli że Naruciak nie był z mafii, bo to była najważniejsza wskazówka tego dnia, prawda? Wpadką, którą zawsze robimy, to jest czas snu, mianowicie plan filmowy zamykaliśmy o pierwszej, drugiej, a tak naprawdę o 7 już była pobudka, więc to jest mało godzin snu na regenerację, w której tutaj na takim planie bardzo potrzeba, więc czasem zdarzało się tak, że po prostu była już powoli jakaś presja. Czy to na operatorach, dlaczego tego nie nagrywasz, czy na tym, że właśnie jakaś zagadka jest nieprzygotowana, ale raczej to były takie drobnostki. Podsumowując, w mojej opinii Mafia IRL 3 udała się ze względu na szereg drobnych bądź ważniejszych aspektów, ale możemy wymienić tak. Montaż, który jest arcydziełem, który pozwala, aby poczuć tę historię, aby poczuć te emocje, intrygi. Następnie wspaniała praca operatorów, no bo jednak ci montażyści, wiecie, żeby móc to zmontować, to muszą mieć to nagrane. Myślę, że moja dbałość o szczegóły też odegrała tu pewnego rodzaju rolę, czyli to, że ja starałem się być też prowadzącym, który ten klimat utrzymuje. Ja nie byłem też taki drętwy i wiem, że Wam się to spodobało, za co bardzo dziękuję, ale też dbałem o to, aby te wszystkie zagadki były jednak w klimacie jakkolwiek mafijnym, żeby nam się to spinało jako całość. Kolejne, że to są zadania, nad którymi spędziliśmy dużo czasu, aby to wszystko dopracować. Bardzo fajnym aspektem były też setki, które dopowiadały historię. Tutaj Mandzio świetnie je prowadził i on też był na planie, pomagał mi trochę, zderzałem z nim sobie myśli, czyli podczas organizacji wszystkich zadań i intryg, no to też Mandzio tutaj mi pomagał, żebym zderzył z nim, czy dobrze myślę. Zrobił też jeszcze jedną rzecz, o którą bardzo mu zależy, żeby powiedzieć, że ona była bardzo ważna. Ja zostawiam Wam to do Waszej opinii, czyli kolejność otwierania szkatułek i dowiadywania się o tym, kto odpada. Następnym aspektem była oczywiście już poziom dekoracji, poziom jak to było wszystko dopracowane. I oczywiście aspekt naszych wspaniałych gości, aspekt naszych uczestników, którzy naprawdę dali z siebie wszystko i wczuli się i żyli tym projektem. Jeżeli mówimy o samym kontencie, no to zobaczcie też, jak został finał przygotowany. Ja pamiętam, że rozmawiałem wtedy z Żabsonem i on powiedział, że on naprawdę się tam na przykład bał, że on naprawdę czuł, że to się dzieje naprawdę, że mu się może coś stać. Więc udało się też ten klimat tutaj odwzorować. Aczkolwiek nagrania z finału były arcytrudne. Wy nie widzicie, jak wielka była na przykład ta nieruchomość. Nie widzicie, ile tam było komnat, ilu było tych ochroniarzy na dole i jakie było właśnie to, ten pattern, po którym oni chodzili, tej psychozy, tak nie do końca możecie ją wyczuć. Wyobraźcie sobie, że jesteście tam na dole, chcecie się wkraść do tego pomieszczenia, a słyszycie tylko jakąś muzykę, gdzie nie wiecie, kto gra. My wiemy, że to Michu Kontrabas, który sobie tam gra na keyboardzie. Co chwilę słyszycie też ten przeraźliwy śmiech Mai, a tak naprawdę koło was chodzi ktoś, kto w waszej ocenie chce wam zrobić krzywdę. Także można było się zapomnieć, że to jest w ogóle gra. Ja z tego miejsca chciałbym serdecznie Wszystkim osobom, które pracowały nad mafią. Karolowi za to, że stworzył ten format i też bardzo dobrze nas przygotował właśnie do odcinka, w którym on nie mógł nam pomagać tak operacyjnie. Oczywiście zasugerował dużo różnego rodzaju rozwiązań, które my przerobiliśmy albo zaadaptowaliśmy, no ale też razem z naszymi chłopakami technicznymi przygotowali się bardzo dobrze. Wiecie, oni razem z Karolem zadbali o to, jak wyglądają niektóre scenografie, czy jak wygląda na przykład stół do obrad i tak dalej. Więc tutaj wielki szacun dla Karola. Później przez wszystkie nasze piony, te, które wymieniałem podczas tego filmu, czy to scenografia, czy to osoby techniczne, czy to osoby, nie wiem, nawet od cateringu, czy to osoby, które zajmowały się transportem, osoby, które nagrywały, osoby, które dbały o social media, tak jak Zuza, dzięki której dowiedzieliście się wielu rzeczy z planu albo spoza tej takiej ogólnodostępnej wiedzy. I także uczestnikom i ogólnie wszystkim osobom, które były zaangażowane w ten projekt, serdeczne dzięki, ponieważ zrobiliśmy kawał dobrej roboty, a kolejna edycja będzie tylko lepsza. Ja chciałbym Wam jeszcze tylko przypomnieć, że na Influcenter możecie nadal kupić karty z Mafii IRL, czyli karty, które zostały wydane co prawda z drugą edycją, ponieważ dla tej edycji nie robiliśmy kolejnego zestawu kart, jest ich bardzo dużo. Wizerunki, które są tutaj przede mną, wizerunki uczestników, jeżeli byście chcieli na przykład dostać od takiego obywatela albo od takiego naruciaka, to piszcie do nich, ponieważ oni od nas dostali bardzo dużo kopii. Tylko od nich zależy, czy wam je wydadzą, czy nie. W Biedronkach nadal jest nasz przepyszny no rush mafijny, a ja dodatkowo, ze względu na liczne zapytania od was, zleciłem w Ekipa to Nosi stworzenie nie tylko koszulek, ale także bluz z naszym haftowanym logiem mafijnym, tak aby każdy mógł się także wczuć w ten klimat. Dziękuję na dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.